Cześć, z tej strony Marcin, kolejny zadanie od Andrzeja w ramach darmowych korepetycji, czyli ty mi wysyłasz zadania, ja ci rozwiązuję. Znowu stereometria, czyli mamy oblicz objętość graniastosłupa prawidłowego. Pierwsza podstawowa rzecz, skoro to jest graniastosłup prawidłowy, to oczywiście w podstawie ma kwadrat, bo jest prawidłowy czworokątny, tak? O przekątnej ścianie bocznej równej 6, to znaczy, że tu jest 6. Ok? Jeżeli ta przekątna z krawędzią podstawy tworzy kąt 45 stopni, czyli tak, tu też jest 6. I teraz gdzie jest ten nasz kąt? Przekątna ściany bocznej z krawędzią podstawy, to znaczy, to jest ten kąt alfa. Ten kąt alfa jest między zielonym a niebieskim odcinkiem, czy jak sobie przerysowałem ten trójkąt, to ten kąt alfa jest oczywiście tutaj, tak? I wiemy, że tu jest 45 stopni. <clears throat> Dobrze. Trzeba obliczyć objętość. Żeby mieć objętość, muszę mieć oczywiście pole podstawy i muszę mieć oczywiście wysokość, tak? Dobra, no to od czego sobie zaczniemy? Zaczniemy od trygonometrii. Czyli ja określę sobie, jeżeli to będzie oczywiście h, czyli jeżeli to będzie h, czyli wysokość naszego graniastosłupa, a tutaj będzie, powiedzmy, że to jest bok x, tak? To ja po pierwszą rzeczą, jaką sobie określę, którą będę chciał określić, to oczywiście będę chciał z trygonometrii, skoro mam kąt 45 stopni i mam jeden bok, to mogę sobie wszystkie pozostałe boki wyliczyć. Zaczniemy to od, powiedzmy, sinusa tego mojego kąta alfa, czyli 45 stopni. Sinus 45 stopni to jest <clears throat> przyprostokątna, która leży naprzeciw kąta, więc h, podzielić przez przeciwprostokątną, a więc przez szósteczkę. Sinus 45 stopni to jest pierwiastek z 2 przez 2. Tu będzie h przez 6. Pomnożymy to sobie wszystko przez 6. Dwójka się skróci z szóstką, wyjdzie 3 razy pierwiastek z 2, to tu wychodzą 3 pierwiastki z 2. A tu będzie h przez 6 razy 6, to jest oczywiście h. Czyli wyszło nam, że nasza wysokość jest równa 3 przez pierwiastek z 2. Muszę sobie oczywiście jeszcze x wyliczyć i tu sobie wezmę, tylko może też nie tym kolorem. Skoro mam kąt alfa, to wezmę sobie funkcję tangens tego mojego kąta alfa. Tangens kąta alfa to jest przyprostokątna, która leży naprzeciw, czyli moje h, Do drugiej przyprostokątnej, czyli do x. Ok? Teraz tangens 45 stopni, tangens 45 stopni to jest 1, równa się, tu będziemy mieli zamiast h 3 pierwiastki z 2 przez x. No jeżeli pomnożę przez x, to jest 1 razy x to jest x, a tu jest równe 3 pierwiastki z 2, bo x się skrócą. Czyli wynika z tego, że moje x jest równe 3 pierwiastki z 2. Dobrze. To sobie możemy już skasować, bo to już nam nie będzie potrzebne i możemy brać się za liczenie naszej objętości. Oczywiście wzór na objętość <clears throat> to jest V równa się pole podstawy razy wysokość. No to V równa się. Tak jak wspominałem, ponieważ graniastosłup jest prawidłowy czworokątny, to w podstawie ma kwadrat, czyli tu jest x, tu jest x, tu jest x i tu jest x. Wzór na pole kwadratu to jest x kwadrat, tak, czy też a kwadrat, więc trzeba wziąć 3 pierwiastki z 2 razy 3 pierwiastki z 2, albo inaczej 3 pierwiastki z 2 do kwadratu. No i będziemy to mnożyć przez wysokość naszego prostopadłościanu, czyli przez 3 pierwiastki z 2. 3 do kwadratu 9, pierwiastek z 2 do kwadratu 2 i 3 pierwiastki z 2 przepisuję, czyli objętość równa się <clears throat> 9 razy 2 to jest 18, razy 3 to jest 54 pierwiastki z 2 i to kończy nasze zadanie. Tak? Można było jeszcze jedną rzecz zauważyć, że skoro tu jest 45 stopni, tu jest kąt prosty, to tu też musi być 45 stopni, czyli nie dość, że jest to trójkąt prostokątny, to przy okazji jest on też równoramienny, bo przy podstawie tej szóstce jest 45 stopni i 45 stopni. Czyli ta długość musi być równa tej długości. I można było, mając wysokość, od razu stwierdzić, że to też jest 3 pierwiastki z 2. Byłoby szybciej i łatwiej. Ewentualnie można było też, jeżeli byśmy sobie wzięli, że tu jest 6, a te boki są takie same, bo to jest trójkąt równoramienny, czyli tu jest x, tu jest x, <clears throat> to z Pitagorasa x kwadrat plus x kwadrat równa się przeciwprostokątna do kwadratu, czyli 2x kwadrat równa się 6 do kwadratu 36. Podzielimy sobie to przez 2, czyli x kwadrat równa się 18, czyli x równa się pierwiastek z 18, tak, ponieważ tu pierwiastkujemy. No i to jest pierwiastek z 9 razy pierwiastek z 2, czyli x równa się 3 pierwiastki z 2 i dzięki temu nie musielibyście stosować trygonometrii w tym zadaniu, żeby rozwiązywać to zadanie, tak? Ale można, mówię, albo w ten sposób, tylko trzeba to było tu zauważyć, albo pamiętać o tym, że jak mamy jakiś kąt podany i bok, to dzięki trygonometrii policzymy wszystkie kąty i wszystkie boki.
Jeżeli macie pytania, śmiało w komentarzach, a ja zmykam do podpunktu B. Na razie, cześć!
Zmotywuj nas do dalszej pracy, zostawiając łapkę w górę i subskrypcję. Jeśli dalej masz problemy z matematyką, zajrzyj na naszą stronę matematykazpasją.pl.